Witam wszystkich bardzo serdecznie z Estadio José Alvalade, mecz ostatni drugiej rundy rozgrywek grupowych Mistrzostw Pacyfiki 2011, mecz Nallawia Harinezja. Po raz drugi na tych mistrzostwach Harinezja kończy, tak mi powiedziawszy szczerze, i sobie statystyka też tak jest, że kończą fazę Mistrzostw Pacyfiki 2011. Już wychodzą obie jedenastki Nallawi i reprezentacji Harinezji. I w sumie przedstawienie teraz obu składów i opowiedzenie trochę o nich. Nallawia, w bramce jest oczywiście Sepso Sempa. Już to jest jego setny mecz w reprezentacji. Mostowiak, Barbara, MMM z pomocy z Lucią, Nalą, Saugas, Bubek, Dupek i w ataku mamy Nalendersa i Koperka. I teraz Harinezja, w bramce jest Gorn, w obronie Burns, A. Brown, Schult i Rodi, w pomocy jest Maxon, Fato, Peracina, a w ataku mamy Reydona, Angelone i Lucaselo. <clears throat> Małą drogę w sumie przebyłem, bo jak mówiłem w poprzednich spotkaniach, że odległość między miastami Medią a Loirią to jest zaledwie 40 km, a tutaj naprawdę lepsze są autostrady niż polskie. Się szybko da przejechać. Teraz Mostowiak już od razu będzie pierwsza żółta kartka w tym spotkaniu. Czerwona kartka na początek spotkania. No to tutaj zobaczmy, czy zasłużył na to Mostowiak. No mi się wydaje, że i od razu w dziesiątkę grają Nallawczycy. Lewa strona Reydon, no wygrać Juventusu w pole karne! Świetnie broni Sepso Sempa! Cóż za na Bubek. Nalą broni, teraz będzie dobitka, Koperek! 1-0 wreszcie! Mamy bramkę na Lawi, ale strzelcem jest Dupek, przepraszam. A więc, ale chodzi o to, że strzelcem wreszcie jest któryś z zawodników na Lawi, a nie drużyny przeciwnej. Trzeci gol na mistrzostwach i dopiero pierwszy z nogi któregoś z zawodników na Lawi. Strzelał Koperek, chodziło mi o to chyba, bo strzelał Koperek akurat i dobijał Dupek. A więc mamy 1-0 i Bubek. Koperek! I bardzo dobrze strzela Angelone. Angelone, szansa! Błędy na Lawczyków, ale to się skończyło tylko na strachu, bo obronił wszystko Sepso Sempa. Mówiłem, setny mecz w reprezentacji, a ma dopiero... I znowu Barbara wybił.
Ładnie prawą stroną Maxu. Teraz mamy piękną bramkę! Piętą! Fato, kapitan Harinezji, strzelił piętą. Nieprawdopodobny gol. No czy to będzie gol mistrzostw? No teraz to mnie zaskoczyli wszyscy. No tak, on mnie zaskoczył na pewno. Fantastyczny gol. Jak to wyczuł pięknie Fato. No po prostu palce lizać. Cieszy się z tego. Mogą się szykować. Koperek. Na lewą stronę mamy tutaj na Lindersa i kapitalna obrona Gorna. Jedną ręką obronił ten strzał Gorn. Wyczekał, rzucił się troszeczkę chyba źle nawet. Barbara z rzutu rożnego, popatrzmy, dobra centra. Saugas, piłki, mamy 2-1. Świetna akcja i bramkę strzelił po raz drugi w tym meczu Dupek. Coś nieprawdopodobnego. No w sumie gra Harinezja od pierwszych minut drugiej połowy super, a tu nagle takie błędy się zdarzają. No mnie troszeczkę zaskoczyło to nawet, że Saugas tak wyskoczył w górę. O, będziemy to tu widzieć. Przeskoczył Abbas na dwóch już w sumie Harinezyjczyków. Biegnie Nallawia. Nalą, jeszcze nie końca Nalą. Czy przejmie piłkę? Nie przejął jeszcze Brown. Nalą się znalazł w doskonałej sytuacji, ale uderza jakby nie wiedział zbytnio, gdzie jest bramka. No, zobaczmy, pierwsza próba, druga próba nieudana, trzecia i czwarta.